Cześć, z tej strony doombek. Dzisiaj mamy drugiego listopada. Jest to dzień światowej premiery pierwszego trailera G T A pięć. Ze mną jest bardzo po... Już sprawdzam. Jeszcze nie ma. Ze mną jest bardzo podekscytowany boromi. boromi, jak bardzo jesteś podekscytowany? Jak bardzo jesteś podekscytowany? Nieważne. E, ja będę tutaj sprawdzał co jakiś czas i, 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 a w międzyczasie zajmiemy się newsami. No i słuchajcie, pierwsza informacja, jaką mamy, jest taka... Możesz sam otwierać też. Pierwsza informacja jest taka, że sprzedało się półtorej miliona Dark Souls na świecie. E, ta jakże hardkorowa gra sprzedała się w Japonii w trzystu siedemdziesięciu tysiącach egzemplarzy, w Ameryce Północnej w sześciuset dwudziestu tysiącach egzemplarzy, w Europie w czterystu siedemdziesięciu tysiącach egzemplarzy, a w... Czemu Azja jest? No nieważne. A w Azji poza Japonią sprzedała się w czterdziestu tysiącach egzemplarzy. E, bardzo dobry wynik, e, także przechodzimy do kolejnej wiadomości, jaką mamy dla was dzisiaj. E, słuchajcie, Battlefield trzy gra, no, nie ma co się oszukiwać, bardzo dobra, zbiera bardzo dobre oceny. Jest już? Nie ma. E, zbiera bardzo dobre...
Może ty otwórz.
Nie ma. E, zbiera bardzo dobre oceny i mamy trochę cyferek związanych z trzecim Battlefieldem. Otóż sprzedało się pięć milionów egzemplarzy gry w pierwszym tygodniu. E, profil na Facebooku trzeciego Battlefielda ma dwa i pół miliona fanów. Ponad dwieście tysięcy osób followuje ich na Twitterze, co pokazuje tylko, jak dużo fajniejszy jest Facebook od Twittera. E, średnia ocen to osiemdziesiąt pięć na konsolę, a dziewięćdziesiąt na peceta. I E A podobno wysłało do sklepów dziesięć milionów egzemplarzy. Także zobaczymy, ile finalnie tej gry się sprzeda. Przechodzimy do kolejnej wiadomości. Wracaj! Boromi poszedł zapalił, się denerwuje, że nie ma tego trailera jeszcze. E, otóż Angry Birdsy. Gra sprzedała się... No to jest właśnie e, ciężka taka sprawa, którą chcielibyśmy poruszyć. E, pięćset milionów osób ściągnęło Angry Birdsy. I nie wiem, czy jakakolwiek produkcja na jakąkolwiek platformę jest w stanie... Jeszcze nie ma. A sprawdź. Czy jakakolwiek produkcja na jakąkolwiek platformę jest w stanie to przebić? pięćset milionów ludzi ściągnęło Angry Birdsy. To jest po prostu chore. I tym samym przechodzimy do kolejnej wiadomości. Jak wiecie, było Halloween sobie niedawno. No i w Niemczech pijany Joda potrącił przechodnia. Tak, to brzmi głupio, ale w Niemczech na jednej z ulic doszło do wypadku samochodowego z udziałem przechodnia. Kierowca nie poczuł się do odpowiedzialności, odjechał chybcikiem z miejsca wypadku. Niemiecka policja ujęła sprawcę, który okazał się być czterdziestodwuletnim Jodą.
Był pod wpływem alkoholu Yoda. I niestety zabrano mu międzygalaktyczne prawo jazdy i prawdopodobnie już więcej sobie nie pojeździ za to, że potrącił przechodnia po alkoholu. Co robisz? Stary, nie będziemy słuchali Grubsona w chwili smutku. Ostatnia wiadomość na dzisiaj jest taka, że dziki obiły zderzaki Iwony Węgrowskiej. Jeśli nie wiecie, kim jest Iwona Węgrowska, to tu teraz będzie zdjęcie. Otóż, jak mówi sama Węgrowska, ja mam jakiegoś pecha, właśnie kupiłam sobie nowy samochód, Nissana Juke, a już miałam wypadek. Wracałam do domu, była godzina dwudziesta trzecia. Jechałam do Żorów przez Mikołów. Tam nie ma oświetlenia i nagle na drogę wyskoczyło mi stado dzików. Jeden to musiał ważyć ze dwieście kilo. I do tego zatrzymał się na mojej masce, cały przód auta mam skasowany. Na szczęście wszystkie żyją, żadnemu nic się nie stało. I Iwona Węgrowska dodaje jeszcze, jestem zła, bo nie mam się teraz czym przemieszczać. Sprawdź, czy jest trailer.
Ty, jest.
Nie, to jest Miszka gadająca. E, tym samym kończymy dzisiejszy codziennik, e, szukamy trailera i widzimy się z wami już jutro. Do widzenia, cześć, pa. Boromi, pożegnaj się.
No, cześć.
Dobra, pa, pa.